Słucham?
Dzień dobry, ja dzwonię z tą piosenką, co miałam śpiewać w radiu. To ja już mogę zaczynać, tak?
Ale to chyba nie na antenie w Katowicach, tylko w Warszawie. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to chyba nie do nas. A 321 321 100?
Ale to przecież ja, Żaneta! Dostałam ten numer do radia, to ja tak szybko zaśpiewam, dobra?
Ale chwila, sekunda.
Dwa serduszka, cztery oczy, ojojoj, co płakały we dnie i w nocy, ojojoj. I jak dobrze jest? Mogę, tak?
Znaczy, sekunda. Jest jak najbardziej doskonale, z tym, że dodzwoniła się pani do Biura Regionalnego Radia w Katowicach. Nie na antenę i nie na konkurs.
O Boże, to ja się strasznie cieszę. Śpiewam dalej. Mnie matula zakazała, ojojoj, żebym się nie kochała, ojojoj.
Przepraszam, bo dochodzi do pewnego nieporozumienia.
Wygrałam?
No nie bardzo.
No ale jak to?
No dlatego, że pani mówię.
Nic nie wygrałam? To może chociaż te płytę braci Golec?
Dodzwoniła się pani.
Ja prześlę jak coś adres SMS-em, dobra?